Przyszedł ten czas, kiedy chciałam nagrać filmik o postanie... post... o postanowieniach noworocznych. Co prawda kończy się styczeń, więc no ten czas na nagrywanie tego typu filmów już się trochę skończył, ale jako że nie miałam czasu na to z pewnych względów, to postanowiłam to nagrać teraz. Ktoś się może czepić, że to trochę za późno, ale i tak mnie nikt nie ogląda, więc who cares. Z tego, co się już zdążyłam zorientować, to są zazwyczaj dwa najbardziej popularne postanowienia noworoczne. Po pierwsze, schudnę i po drugie, zacznę ćwiczyć. No więc spróbuję coś powiedzieć o swoim doświadczeniu w tym temacie. No tu mam spis paru tam, no, takiej trochę dłuższej listy postanowień, zobaczymy, ile z tego mi wyjdzie, a ile nie. <laughs> I tak, jedno właśnie z nich to jest będę aktywna, w nawiasie bardziej. Jako że ja zaczęłam biegać na początku grudnia, chcę to kontynuować, bo widzę, że to dużo mi daje. Nie biegam jakoś często, bo trzy razy w tygodniu. No i na razie, na razie wychodzi, na razie, na razie się trzymam. Najfajniej by było, jakbym tak biegała cały rok, bo wtedy to już hu, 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 to już struś pędzi wiatr będę. <laughs> Co dalej? Hmm. Um, wszystkiego nie przeczytam, bo są bardziej takie hmm, hmm, osobiste. <laughs> Albo takie, które raczej wolałabym się... No po prostu nie. Gdzie to było? O! Schudnę cztery kilo. Powiem szczerze, ja się tak zawzięłam, ale to tak się zawzięłam w tym, naprawdę, kurde, no totalnie, przy... Wysłowić się znowu nie mogę. Naprawdę, ale naprawdę. Jak się skończyło? Przytyłam półtorej kilo. <laughs> Ale mamy czas do końca roku, co nie? Tu mam jeszcze takie postanowienia ogólnie, że będę więcej robić dla siebie i znajdę w końcu jakąś fajną pracę. No i co? Hmm. Nie, ogólnie, ogólnie uważam, że no jak chcemy <laughs> schudnąć, to chyba lepiej nie czekać do początku roku, tylko no po prostu się wziąć za to, co nie, to tam trochę nie wychodzi. W listopadzie udało mi się schudnąć dwa kilo, potem, potem przyszły święta i shit, here we go again. <laughs> No, a biegać zaczęłam wcześniej, ja w ogóle biegałam dwa lata temu i było spoko, potem po dwóch miesiącach mi się odwidziało i, i się skończyło rumakowanie, no, spadłam z rowerka typowo. W ogóle czuję się tak cały czas śmieję jak debil. No, ale chciałam jeszcze powiedzieć o takich innych też spoko mm, postanowieniach, bo równie dobrze mo- możemy sobie dać jakieś takie, nie jakieś trudne postanowienie, a jednak, jednak może się okazać, że to jest jedyne, na jakie nas stać. Ja na przykład parę lat temu, parę lat temu sobie postanowiłam, że zacznę pisać pamiętnik i to jest już piąty? Chyba? Tak, piąty. W sumie już od pięciu lat piszę. <laughs> Miało być postanowienie noworoczne, a zostało ze mną na pięć lat, więc no dosyć, no takie w sumie pierwsze, które udało się spełnić. Hmm. Także da się, tylko trzeba chcieć. I trochę samozaparcie. Akurat to było takie dosyć proste do spełnienia. No jak się chce schudnąć parę kilo, no to już jest trudniej. I co, a w tym roku sobie zrobiłam taki słoiczek. Nie wiem, czy nie będzie widać, to, to wstawię zdjęcie czy coś. Jest na osiągnięcia małe i duże dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mam już tu parę, nie wiem czy widać, widać, parę karteczek. Na pewno nie zamierzam tego codziennie pisać, bo to się mija z celem. Kiedyś tak zrobiłam, że miałam słoik na pozytywne rzeczy każdego dnia i po trzech miesiącach mi się y, chciało żygać już tym, więc nie przetrwałam. A tutaj mam takie postanowienie, że jak się coś wydarzy, niekoniecznie jakiegoś wow, super, ale będę z tego zadowolona i będzie to jakiś mały sukces, to sobie tutaj wrzucam. Tak żeby, tak żeby nawet pod koniec roku, jak będzie bardzo do dupy, żeby sobie uświadomić, że ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy nawet wcale nie był taki zły. A mam nadzieję, że będzie spoko, na pewno lepszy niż dwa tysiące dwudziesty, prawda? Bo dwa tysiące dwudziesty był... <coughs> No. <laughs> No, ale jak ktoś mało pije wody, to polecam sobie postanowienie zrobić takie, że wiecie, pić więcej wody, bo, bo to jednak ważne dosyć. Potem jak się dużo pije, to jest zabawnie, bo się co chwilę chodzi do łazienki. Dobra, to chyba tyle w tym odcinku, także trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o czapce, jak wychodzicie na pole, no i tyle. Siema!